Cześć, ja jestem Rock, a to jest dwudziesty czwarty odcinek z gry FIFA trzynaście. Z kariery oczywiście, a więc kontynuuj karierę. Czekamy, aż się wczyta i zabieramy się za grę. Ostatnio grałem chyba dwa albo trzy odcinki na poziomie zawodowiec, stąd te porażki. Ale teraz jest początkujący i mam nadzieję, że sobie poradzę. Ale to się okaże. A więc zagramy sobie z siódmym miejscem, czyli z Atletico Madryt, a więc od razu dalej. I poczekamy chwilę. Mamy wiadomość od Fernando Castro, potencjalne oferty pracy jako selekcjoner kadry. To mnie nie obchodzi. Dalej. Barcelona spadła na dziesiąte miejsce niestety. Czyli mój zespół. Fizjoterapeuta, zawodnik wraca po kontuzji. Fabregas, okej. Dobra. A, za-, zarządzać zespołem jeszcze trzeba. Jeden z zawodników ma kontuzję, Sanchez. A więc zmienimy go za jakiegoś też dobrego. Za Cuenkę niech będzie. Okej. A więc następny mecz zagraj. Domowe, wyjazdowe. No i gramy. Zobaczymy, jakie zadanie będzie. Jak będzie fajne, to sobie wykonamy, ale jak głupie, to nie. No. Spróbujemy.
I ostatnia próba, czy się uda? Niestety, ale nie. trzy tysiące, aktualny rekord niepobity, a my się zabieramy za grę. Miejmy nadzieję, że to wygramy. Nie wiem, czy się czasami znowu poziom nie zmienił, ale zobaczymy. Będzie wolny? Tak jest. I bramka niestety. Oj, tego się nie spodziewałem. Żeby sam środek uderzył. No ale dobra, spróbujemy zaraz odrobić straty. Nie ma się co załamywać. Strzał. Niecelny. Strzał. I znów niecelny. Spalony. Dobra, wybijamy w przód. Nie udało się. Znowu się nie udało.
No idziemy z kontratakiem. No i piękna piłka teraz do Messiego. Strzał Messi, Messi, jest wyrównanie, tak jest. Lionel Messi. A więc jest po jeden. I leci następna akcja. Wrzutka. I czy będzie następna bramka? Niestety jeszcze nie. I tak jest, jest dwa do jednego. Iniesta. Udało się strzelić. Oj, teraz mnie zrobił. A więc jest wyrównanie, jest dwa do dwóch, niestety. Za szybko tracę piłkę. Strzał, ale niecelnie. A i teraz błąd, błąd, błąd. Wrócić się trzeba wracać. Udało się tam zablokować strzał nieco, ale to i tak nic nie dało. I teraz, żeby tylko udało się wybić. Jednak się udało. Ale nie na długo się to udało opanować, ale teraz jest ok. Jak na razie. A więc koniec połowy jest dwa do dwóch remis. Dobra. Może w drugiej pójdzie lepiej. Iniesta, pierwsza akcja, czyżby była bramką zakończona? Niestety nie, strzał zablokowany. Ale idzie jeszcze jeden, Cuenca. Ale będzie out.
Niestety, ale odebrali. Xavi. Strzał, ale zablokowany. Xavi. Xavi. Ale niestety nie ma. Oj, tutaj będzie wolny. I będzie czerwona kartka niestety dla Busquetsa. Niepotrzebnie ten faul. Teraz gram w osłabieniu. Trzeba to wybić, ale to nie było groźne. Oj, i teraz Messi, ładne przejęcie. Będzie strzał i jest trzy do dwóch, tak jest. A więc trzy dwa wygrywam jak na razie. Ale to nie było długa ta wygrana. Nie była bardzo długa ta wygrana, ale udało się wybronić. Thiago teraz. Thiago ma wolne pole. Thiago, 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 Thiago. Będzie strzał. Będzie bramka? Nie będzie bramki. I będzie out. Będzie też zmiana w drużynie przeciwnej. A i odebrali niestety. No i będzie rzut wolny dla przeciwników. No i kontuzja, taka akcja szła. Diego Costa. Będzie zmiana oczywiście. Oddali nam piłkę. To było trochę nie fair, ale już niech im będzie. Udało się to przejąć Messi teraz. Messi, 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 strzał od razu. Ale wybronił. Xavi, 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 Xavi. Cuenca czy ktoś tam, nie wiem.
Teraz piękne by było podanie, ale nie opanował. Iniesta i niestety, ale nie opanował. O, i teraz, żeby udało się to przejąć. Oj, będzie rzut karny niepotrzebnie teraz znowu. Ale będzie kartka, czy nie będzie? Będzie też żółta kartka niestety. Dobra. Spróbujemy to wybronić, choć wątpię. No, spróbujemy na lewo. Czy to będzie strzał na lewo? Strzał na lewo? Niestety w środek. Niestety jest, jest remis, osiemdziesiąta druga minuta. Musimy coś wymyślić, żeby wygrać ten mecz, bo już za dużo remisów i porażek. Messi chyba przy piłce i to była piękna piłka, tylko za wysoko. Udało się to teraz przejąć. Piękna piłka do Jordi Alby, ale nie ma bramki. Piękna była piłka, ale wybronił to. No i będzie wolny. Już dziewięćdziesiąta minuta, zobaczymy, ile sędzia doda. pięć minut aż, a więc jeszcze wszystko możliwe. Jedna dobra akcja może zmienić los tego meczu. Tylko niestety ja ją zepsułem. Chociaż jeszcze przy piłce jestem, ale teraz to już sobie mogą. Jeszcze mi strzelą i będzie niedobrze. No czego on tego nie wybije? Jezu, w ostatniej chwili. Jest koniec meczu, jest remis trzy do trzech. Udało się zremisować, nie jest źle. Dajemy dalej. Czekam, aż się wczyta.
Asystent, zawodnik zawieso-, zawieszony Busquets, okej. To mnie nie obchodzi o Finlandii coś, ale nie wiem. Dobra. W następnym odcinku sobie zagramy Puchar Hiszpanii. Isa Cuenca, to jest zadziwiające, że tak często widzi mnie pan w składzie, szefie. Dzięki za taką możliwość. No dobra. Dobra. Zobaczymy jeszcze, jaki to był poziom. Początkujący, a więc okej, dobra. Ja się będę powoli z wami żegnał. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu, komentowaniu, lajkowaniu i o moim fanpage'u na Facebooku, a także o stronie internetowej Rock and Nitro. Na razie Rock and Nitro, bo muszę zmienić na rock kropka gym kropka com, ale na razie rock and nitro gym kropka com. Będziecie tam, no znaczy są tam informacje o tym wszystkim, o, jest także y, cała seria z FIFA tak samo, można pooglądać na tej stronie filmiki. A więc dobra, tam jest także sprzęt, jakim nagrywam i w ogóle gry do sprzedania, jakbyście byli zainteresowani. No dobra, ja się z wami żegnam, cześć.